Czy ja rozmawiam ze Świadkiem Jehowy?
Dzień dobry, słucham.
Ja mam taki problem, bo dostałem taki filmik, że taki 4-5 minut czytam Jehowa, że 7000 razy i tylko te imię Jehowa, że Bóg ma na imię Jehowa, a jak ja nie będę wzywał tego imienia Jehowa, to Armagedon jakiś ma być, to ja zginę czy nie?
A skąd pan ma takie wieści?
No na WhatsAppa jakiś tam Świadek Jehowy mi posłał i ten filmik widziałem, że Jehowa, i tam jakieś fałszywe bogi były w Starym Testamencie, a teraz Jehowa, że najważniejszy jest.
A jak pan uważa?
No ja wierzę, że Chrystus za mnie oddał życie na Golgocie i ja chcę naśladować Chrystusa, baranka, tak? Bo ja nie wierzę w księdza, nie zjadam tego opłatka, tego tam, co ksiądz daje barankom, tylko ja chcę naśladować Jezusa, no, który jakby dzisiaj był, jakby się zachował, tak? Bo on uczył tych swoich apostołów i posłał ich.
Aha. A kogo Jezus reprezentował na ziemi?
No swego ojca, bo ten ojciec w niebie jego.
Aha, a jak ten ojciec w niebie ma na imię?
No ja wyczytałem Ewangelia Jana 17:1, on mówił do niego Ojcze.
No, a tylko mówił do niego ojcze?
Mateusza jeszcze 11:25, wychwalam Cię Ojcze, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi.
A czy ojcze to jest imię?
To jest tytuł, ale ja do mego taty mówiłem też tata, a nie Heniek, tylko tata.
No właśnie.
To on tata wiedział, że jest moim tatą.
Aha. No tak, ale ten tata ma na imię Heniek, tak?
No i Paweł drugie, nie? I ksiądz był po kolędzie i mówi, Paweł pijesz, ale tata mówi, ja piję za swoje, a ksiądz za cudze.
No.
No i tata go zgasił.
No, to takie dylematy ma każdy, kto jakby nie ma takiego właściwego podejścia do tego, co Biblia zawiera, związane z imieniem Bożym, no bo Biblia rozróżnia, kto jest kto. Ojciec to jest ojciec, ale ojciec to jest tytuł. Natomiast imię musi mieć każdy. I Bóg też ma swoje imię. Coś, co nie ma imienia, nie istnieje.
No ale jako osoba on jest, nie może kłamać, jest sprawiedliwy, dobry.
No właśnie, no to są cechy, którymi się charakteryzuje, a więc jeżeli nie może kłamać, no to też objawił w Biblii swoje imię.
No i teraz od tego...
Jezus to wyraźnie powiedział, a więc
Ale imię to tak chodzi charakter tego imienia, bo mój tata też miał dobre cechy i złe.
to charakter to jest coś innego. To charakter może być taki albo inny, w zależności od tego, nad jakimi cechami człowiek pracuje.
Ale Bóg...
O Stwórcy charakterze to trudno by było rozmawiać, ponieważ on jest jakby wszystkim we wszystkim, tak jak Biblia mówi, a więc trudno nam, niedoskonałym ludziom, podjąć jakąkolwiek polemikę z tym, co ta księga zawiera.
No dobrze, a ja w Jana...
Albo się z tym zgadzamy, albo się nie zgadzamy. To jest wszystko, no. Świadkowie Jehowy zgadzają się z tym, że Bóg ma na imię Jehowa. Jest to najważniejsze imię. Jego syn ma na imię Chrystus albo Jezus, w zależności od tego, czy po grecku, czy po hebrajsku. I to jest, czy w jakimś języku, w jakim się przyjęło, bo formy językowe ewoluowały, a więc w zależności od tego, jakim językiem włada, będzie to Jehoszua, czy jeszcze tam w różnych językach będzie to różnie brzmiało, ale będzie wiadomo, o kogo chodzi.
2 minuty. Ale ja jeszcze dalej będę chciał.
Tak samo jak wiemy, jeśli chodzi o Jezusa, to my w Polsce wiemy, o kogo chodzi. Jeśli wiemy o Boga, który ma na imię Jehowa, też wiemy, o kogo chodzi.
No ale Judasz nie zdradził Jehowę, tylko Jezusa. I dlaczego to taka różnica jest?
No a dlaczego miałby zdradzić Jehowę?
No bo Jehowy nie było 2000 lat temu.
Jehowa był na ziemi, czy Jezus był na ziemi?
No Jezus. I teraz ci, co zdradzą Jezusa, to umrą, bo on powiedział, jak nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. I apostoł Paweł, Dzieje apostolskie, 9 rozdział od 5 do 25, rozmawiał z Jezusem, a nie z Jehową.
No, ale <clears throat> jeśli rozmawiał z Jezusem, to ktoś Jezusa musiał posłać na ziemię.
Ale on już w niebie był, co 3 dni nie widział Szaweł, bo Jezus go nawrócił.
On sam siebie nie posłał. No ale nie był w niebie, bo z nieba by nie rozmawiał z Pawłem.
No to czytam może,
Jakby przebywał na ziemi po zmartwychwstaniu, to przebywał jeszcze 40 dni, a więc o czym rozmawiamy?
ale wstąpił do nieba po 40 dniach i Szaweł szedł do Damaszku, żeby wtrącać uczniów apostołów do więzienia.
No właśnie.
I Dzieje apostolskie 9 rozdział od 5. Szaulu, Szaulu, kim ty jesteś, królu Izraela powinno być. Rzekł, ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I on był w niebie już, bo Szczepan widział, że on jest w niebie na prawicy swego Ojca, bo w niebie są dwie osoby boskie, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, ale dla rodzaju ludzkiego Bogiem Ojcem jest Chrystus.